Witam serdecznie, jestem Chabas, a to jest oczywiście Skyforge i kolejna instancja, którą sobie dzisiaj ukończymy. Mam nadzieję taką przynajmniej. Jest to chyba jedna z trudniejszych instancji, którą obecnie do tej pory wykonywałem. Na pewno będzie to najtrudniejsza instancja. Jest to Sybilian High. Teoretycznie początek jest dosyć łatwy, natomiast finałowy boss potrafi stworzyć dużo problemów. Zaczniemy sobie od poziomu Very Easy oczywiście. I chodzi po prostu o pokazanie tego systemu, jak to się gra, więc po co ja to zawsze tłumaczę? Zawsze to samo mówię, że chodzi o wytłumaczenie tego systemu.
Right on time.
Więc wytłumaczę go.
Someone has enabled the altars, and now wardens keep spawning near them.
Chodzi mianowicie o wyłączenie sześciu różnych...
They are extremely dangerous.
Nie będziemy tego słuchać. Okej. Chodzi oczywiście o wyłączenie sześciu altarów po kolei.
We must disable the altars. The first two are right next to you. You can start with either one.
E, trzech oczywiście wody, trzech altarów ognia, które spawnują te moby, które właśnie widzimy przed sobą. Jest ich dosyć dużo, no i z czasem jak gramy, no to oczywiście pojawia się ich coraz więcej, więc sobie na spokojnie, teoretycznie mógłbym zebrać je wszystkie teraz, bo one są naprawdę dosyć easy, jeśli chodzi o nekromantę. Mógłbym je sobie zebrać po kolei i po prostu yy, zmienić się w licza i je wykończyć. I sobie to zrobię w sumie. <laughs> Będzie szybciej troszkę. Te moby nie sprawiają raczej problemów, więc mogę sobie spokojnie tutaj podbiec.
Dead bodies. What killed these poor people? It's unclear.
Tamte wszystkie są praktycznie na jednego hita, więc raczej nie powinno być. Cofnę się tutaj, ok. Tu mam wszystkie, tu mam wszystkie. Tu jeszcze kilka. No nie chciałbym tu paść. Tego najpierw w sumie wykończymy. Ok. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok. Jestem bezpieczny.
I tak jak widzicie, altar do momentu, aż nie zostanie zdezaktywowany, będzie sobie spawnował te mobki. One raczej problemów dużych nie przysporzą nam, jeśli chodzi o, o nie, bo to są oczywiście samony tylko. No ale tak jak widzicie, podchodzimy, wyłączamy pier... Oj, muszę być z przodu, czasami, czasami się buguje. No i właśnie tak jak teraz, byłem z przodu, a... O, okej, zadziałało.
Done. Altar of Water is disabled.
Pierwszy altar już mamy wyłączony.
Stop spawning now.
Przejdźmy sobie do kolejnego. Najpierw oczywiście te górne poziomy. No trzeba uważać, żeby nie zeskoczyć na dół, później trzeba biegać naokoło. Te wszystkie moby teoretycznie, jeśli się da, to możemy sobie ominąć. Dzięki czemu... No, mamy tutaj... Dzięki czemu będziemy mogli... One wszystkie i tak umrą w momencie, kiedy wyłączymy ten altar. Więc nie zawsze jest sens po prostu je wszystkie wybijać. Przyspieszy to nam trochę czasu na pewno. A ja dzięki temu znalazłem jedną kratę. Znaczy kratę, jedną, jedną skrzynkę, czy jak to nazwać. Mamy tutaj już altar za chwilę. Czy ja mam? Mam. Mam ulta. Mam oczywiście formę licza.
Burnt corpses. This is so horrible. Must be treasure hunters again.
Wykonamy to w ten sam sposób.
I think they accidentally enabled the altars of elements.
A może się uda po prostu to zrobić. Nie, nie uda się. No ale udało się je wszystkie za jednym zamachem zgładzić. Tu już się pojawiają kolejne samony, jak widzicie. Ja się troszkę cofnę, żeby mieć większy dystans do tego i łatwiej sobie celować. Oczywiście skupiamy się na jednym najpierw, później atakujemy kolejnego. On będzie już przyzywać swoich. No, w momencie, kiedy przyzywane są potwory z altaru, przyzywane są potwory e, przez tych magów, no to naprawdę ich tu się potrafi zrobić bardzo dużo. No niezastąpiony w tym momencie jest e, Nekromanta z, i wszystkie postacie A O E typu Lightbinder ewentualnie. No i oczywiście Cryomancer.
Excellent!
To są podstawowe postacie, które powinny się znaleźć w tym party oczywiście.
You managed to disable the altar of fire. That should stop the Wardens of Fire.
No sami Slayerzy na przykład, albo jakieś postacie, które nie mają tego A O E, nie mają tutaj żadnych niestety szans.
We should also disable the other altars.
No chyba że się mylę, no to zapraszam do wrzucenia filmiku. Ale raczej marne szanse, że się uda. Tutaj z bezpiecznej pozycji możemy sobie ich bić. Ja mam nadzieję, że się tutaj nie zablokuje gdzieś, ani nie ominę jakiegoś dropa. No zostało mi dwieście sparków klasowych, żeby odblokować już całego nekromantę. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze uda mi się to zrobić. Kwestia jest taka, że jutro właśnie wchodzi nowy patch, który doda wiele rzeczy, o których mówiłem już w poprzednich filmach też, więc zapraszam do nich.
The altar has been enabled quite recently, and the warden is already so strong.
Na pewno w dniu, może nie jutrzejszym, ale w ciągu kilku następnych dni pojawi się, mm, nie wiem jak to nazwać w tym momencie, coś o lista całego tego patcha i wyjaśnienie wszystkich nowości, które zostały dodane. Taki patch note z film, film z patch note'em, o, może w ten sposób.
What a powerful warden! This is very suspicious.
Więc y, mam nadzieję, że będzie to ciekawy film, no bo wiele ciekawych rzeczy zostanie dodanych.
It shouldn't have spawned so soon.
Od tego zacznijmy. Dobra, jedziemy dalej. Drugi altar już prawie wyłączony. Drugi, trzeci. Trzeci altar, a drugi na tym, na drugim poziomie, o tak. No tutaj wiadomo, trzeba przyjąć <laughs> trochę ciosów na siebie. Dzięki czemu no się kolejne, cały czas trzeba uważać, żeby w plecy po prostu nie dostać. Te moby oczywiście, no healing orb. Ok. trzy, dwa. Jeśli ja tu dostanę jakiś cios teraz. Ok. Teraz to mogą mnie zabijać. Tu jest ten pierwszy boss, który ma już cztery paski życia na niego. Trzeba, jak widać, uważać dosyć mocno. On potrafi zrobić krzywdę, zwłaszcza jeśli będziemy w tym rejonie, gdzie on ma to swoje A O E. Jak te wszystkie wardeny właśnie, on po prostu się zakopuje w ziemię i od tego zaczynają się zawsze ich te najpotężniejsze skille. Mag oczywiście wtedy summonuje nowe potwory. Ten Templar chyba, no taki z tarczą w tym momencie wtedy
Splendid! Another altar disabled. That warden was very nasty, but you managed to defeat it.
w tym momencie wyrzuca tą falę taką uderzeniową wokół siebie.
która zadaje potężny damage i najczęściej kończy się to naszą niestety śmiercią. Ominiemy sobie tutaj. Oczywiście idziemy do kolejnego altaru, czyli ołtarza wody. Jak najmniej mobów będę chciał oczywiście zabijać, dzięki czemu może troszeczkę przyspieszę tą. No ostatnio, kiedy robiłem tą instancję solo, zajęła mi ona chyba dwadzieścia osiem czy dwadzieścia siedem minut. Mam nadzieję, że uda mi się to powtórzyć, może nawet przyspieszyć troszkę, gdyż chyba <laughs> tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent rozpracowałem bossa ostatniego i mam nadzieję, że uda mi się to pokazać właśnie dzisiaj. Dobra. Jak widać tutaj zrobiliśmy sałatkę z chłopaków. I idziemy zabić te dwa, tu, trzy te potwory. I mamy kolejny altar. No, sposoby są oczywiście różne. A czemu ja atakuję? Nie tego moba atakuję niestety. Dobra. Na szczęście tak dużo damage'a mu jeszcze nie zadałem, więc możemy się spokojnie przerzucić na pozostałe moby. Wezmę sobie tutaj orba, żeby tej formy licza tak szybko nie wykorzystywać. Okej. No tu jest znowu boss. Na tym drugim poziomie już się pojawiają te bossy z czterema paskami życia. Na trzecim poziomie, jak się łatwo domyślić, <laughs> będą już bossy z dziesięcioma. Dobra. O, ja tu nie mogę tyle orbów zdobywać. No na pewno w finałowej walce zdobędę powyżej pięciu. Znaczy zdobędę, zbiorę. No nie ma takiej opcji, żeby tego nie zebrać. Ta walka jest naprawdę, naprawdę przekichana. Zależy jeszcze oczywiście od tej postaci nekromanta. No jak wiadomo, ma te solo instancje dosyć, dosyć mocno ułatwione. Oczywiście jeśli chodzi o formę licza, o tym mówię za każdym razem. Forma licza jest tutaj, jeśli chodzi o instancję solo, O P. I nie ma co z tym dyskutować. Możemy zginąć, możemy prawie zginąć, a nagle pojawiamy się z pełnym H P.
Perfect! I feared that water would stop you, but I see I shouldn't have.
Jak widzicie, wszystkie te moby zniknęły.
The altar is disabled. Everything's fine.
Idziemy na kolejne, kolejne altary, już trzeci poziom, ostatni.
I have detected an energy spike on one of the lower paths.
Dwa altary i wtedy pojawi się boss.
Find out what's there.
Okej.
Zaczynam od y, altaru wodnego, bo jest on według mnie tutaj łatwiejszy na tym ostatnim poziomie. Więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. O ile jest co wybaczać oczywiście. Jedziemy sobie dalej. No tych mobów pojawia się strasznie dużo.
I have detected an extremely powerful energy spike.
No im szybciej byśmy to wykonywali, tych mobów prawdopodobnie byłoby znacznie, znacznie mniej.
There must be a strong warden nearby.
A po prostu robienie tej instancji solo przy postaci typu Slayer czy coś takiego, no to to jest katorga. Cryomancer oczywiście ma łatwiej, rzuca sobie to C, one do niego nie podejdą, jak podejdą, no to jedyneczka, kolce wbija w ziemię i moby się nie ruszają. Natomiast wszystkie te solo postacie takie, które nie mają tych obszarówek, no to współczuję im na tego typu instancjach. Raczej niemożliwe jest przejście ich z samotności. Dobra, gdzie on jest? Tu jesteś. Oczywiście najpierw tych summonerów zabijam, no bo bez sensu sobie czekać, aż on zespawnuje kolejne. Krat tych... Krat. Czemu ja mówię krat? Caches. Cache, cache, caches? Caches? Jakoś tak. Oczywiście nie będę ich szukać, no bo nie na tym polega to. Jak ktoś będzie chciał sobie wykonać te dodatkowe wszystkie zadania, no to zapraszam. Przebiegnięcie całej po prostu tej instancji wzdłuż i wszerz i wynalezienie wszystkich tych yy, skrzynek, paczek jest właśnie w ten sposób. <laughs> Niestety to się buguje. W momencie, kiedy ten cios, który teoretycznie powinien nas zabić, leci w naszą stronę, to zostajemy zestunowani, nie możemy się już ruszyć. Widzieliście, był za mną orb, do którego starałem się cofnąć, ale niestety, niestety gra nie chciała tego wykonać.
There should be a particularly strong warden nearby. It must be hiding, so be careful.
Bywa i tak. Zważywszy, że zabiłem już tego Templara chyba, czy tam tanka, czy jak go nazwać. Z tego co widziałem, to on chyba już padł w tym momencie i po prostu został ten jeden śmieszny mały gnojek, który, który mnie dobił.
The readings indicate that something is absorbing the energy of the altar.
Okej. Po uruchomieniu altaru pojawia się, tak jak mówiłem, boss.
That would be something.
Ten akurat wodny rzuca bańki. Bańki, jak widać, pojawiają się na ziemi, niebieski pasek. Trzeba wtedy przed tym uciekać. Pasek. Taka strzałeczka się pokazuje, kiedy on w nas celuje tą bańką. Kiedy ona nas złapie, musimy yy, użyć przycisku oczywiście akcji, czyli w moim przypadku E, w waszym przypadku prawdopodobnie będzie to spacja, dzięki czemu będziemy mogli się uwolnić. Ale tak jak mówię, no ciosy, które przyjąć, to musimy przyjąć, to przyjmiemy na siebie. Natomiast te wszystkie mocniejsze, mocniejsze ciosy będziemy starali się uniknąć, tak jak tutaj. Niestety się nie udało. Nie wiem, czemu się nie pokazała właśnie ta, ten znacznik, że jest we mnie wycelowany z tym swoim mm, mocnym ciosem. Czasami, no czasami gra się buguje, wiadomo, jest to dopiero wersja beta chyba w tym momencie i no trzeba czasami kilka rzeczy wybaczyć. Ale mam wrażenie, że i tak naprawdę, naprawdę fajnie się gra. I oczywiście wszystkim polecam Skyforge'a. Im nas więcej będzie, tym oczywiście lepsze community się stworzy, więcej będzie graczy i łatwiej będzie o dostanie się na kolejne instancje. Wiadomo, kolejki, na przykład jeśli chodzi o P V P, są dosyć, dosyć długie. Zależy oczywiście, o jakich porach się gra. Tak jak dzisiaj, oj, skupiłem się na czymś innym i, i czy ja wyjdę z tej bańki? Okej, break free. Skupiłem się na opowiadaniu, a, a boss chciał mnie zabić w tym momencie. Niemiło z jego strony. Eee, tak jak mówiłem, no kolejki między godziną osiemnastą czasu polskiego oczywiście, a godziną dwudziestą trzecią jeszcze są w miarę znośne.
I don't know what that thing was, but I hope I never see it again.
Natomiast yy, już im później, tym gorzej. Znalezienie tak naprawdę P V P na europejskim serwerze gdzieś o trzeciej, czwartej w nocy, no to graniczy z cudem niestety i ludzie, którzy mają tryb pracy dosyć inny, tak jak ja na przykład, no to mają, mają oczywiście problem tutaj z graniem. Nie wiem, czy pewnie, pewnie tego nawet nie zauważycie, większość moich filmików nagrywana jest gdzieś koło drugiej w nocy. Czasami niektóre nawet później.
Oczywiście YouTube pozwala na uploadowanie tych filmików o innych porach, więc większość moich filmów jest wrzucana dzień wcześniej, dwa dni wcześniej, trzy dni wcześniej nawet i dopiero następnie są one udostępniane. Jest to chyba najłatwiejszy i najlepszy sposób na taką ciągłość filmów i wiadomo, jak się ma czas, to się nagra dwa, trzy filmy, jak się nie ma czasu, to się nie nagra nic. Teraz właśnie w niedzielę na przykład i w poniedziałek żadne filmy się nie pojawiły na kanale ze względu na dosyć, dosyć zagmatwany grafik i z czegoś trzeba było zrezygnować. Chwileczkę odczekam, żeby mi ten cooldown się zmniejszył. Nie chcę po raz kolejny tutaj paść. Byłoby to dosyć niemiłe dla mnie. No i jedziemy. Shielda oczywiście rzucę jeszcze. Znaczy Shielda, Wall of Flames, czy nie, Wall of Souls? Chyba tak. Wall of Souls się nazywa ten skill. Dobra. Tutaj sobie wybiję te pojedyncze bossy, one padają na dwa trzy hity, więc lepiej się nim, nimi zająć. Dobra. O, kolejne moby się pojawiły z altaru tym razem, z ołtarza. No i A O E, jak widzicie, wbija się w ziemię i zaczyna tu swoje dziwne sprawy robić. Dobra, mamy to. I czas na bossa.
Careful! The altar is transferring its power to some creature not far from you. It's incredible!
Kinius. Tak jak widzicie. Tutaj pojawia się ta bańka. Je- jeśli przez jakiś przypadek, dziwny zbieg okoliczności będziecie poza nią, to to A O E, które właśnie przed chwilą widzieliście, jest naprawdę, naprawdę śmiercionośne. E, właśnie sprawdzam sposób, bo ciężko określić, w jakim miejscu pojawią się te bańki. Ale mam nadzieję, że znalazłem ten sposób, ale to się za sekundę właśnie okaże, jak ona się pojawi. Oj, no i niestety. Pojawia się ona chyba losowo. Miałem wrażenie w poprzednim razem, jak wykonywałem tego questa, że ta bańka się pojawia po prostu po drugiej stronie miejsca, w którym ona zniknęła. Czyli teoretycznie, jeśli ona zniknęła tam, to ona się gdzieś pojawi tu. No ale jak chyba przed sekundą było widać, tak się nie zdarzyło.
Więc nie wiem, na co tutaj liczyć. Oczywiście trzeba uciekać przed tymi miejscami. Oj, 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 jest. Przed tymi miejscami, gdzie te meteoryty spadają. Oczywiście to łatwo zobaczyć na ziemi. Pojawiają się takie miejsca zaznaczone, gdzie one mają zamiar sobie upaść. Ok, pozbieraliśmy. Warto próbować. Muszę dokładnie jeszcze sobie właśnie spróbować, jak to wygląda z tymi... No, w sumie blisko. Nie wiem, czy to nie jest jakiś tam sposób, żeby przechodzić tą instancję. Zaraz zobaczymy. Eee, Okej, tutaj jesteśmy. Czyli biegniemy sobie na wprost, czyli to będzie gdzieś tutaj bańka. Jeśli, jeśli się uda. Tu unikniemy sobie tych różnych pułapek, które na nas wróg zastawia. No i jak widać, w miarę... W miarę... Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. To był dobry pomysł tym razem. Tym razem się udało. Ale jak widzieliście, nie jestem w stu procentach pewny tego sposobu. Warto sobie sprawdzić, ale jak widać, ma on jakieś podstawy, żeby sądzić, że jest tak, jak mówiłem. Czyli stajemy sobie w jednym miejscu. Na pierwszą bańkę oczywiście musimy, musimy w nią celować, ale ona się zwykle spawnuje dosyć blisko nas. Następnie sobie biegamy wokół tego moba i w momencie tak jakby to był, to był ten właśnie boss. Jeśli my jesteśmy w tym miejscu, atakujemy go i tutaj zniknie ta bańka. Patrzymy sobie na punkt, który jest centralnie za tym, za tym bossem i biegniemy w tamto miejsce. Zbieramy sobie orby w międzyczasie, unikamy tych meteorów, które spadają na nas i czekamy w tej okolicy na kolejną bańkę. Z, tak jak widzieliście, no nie wiem, osiemdziesiąt procent tych baniek się w tym miejscu pojawia. Jeśli nie będziemy w tej bańce, no to to A O E, które tam jest, ma naprawdę, naprawdę duże szanse na zabicie nas. No może jakiś tank oczywiście to przeżyje, natomiast wszystkie D P S-y prawdopodobnie umrą w tym miejscu. Tak to wygląda. Jak widać, no zebrałem sobie, nie zebrałem healing orbów tyle, więc to zadanie wykonałem, natomiast z tymi oczywiście skrzynkami już nie. sto dwadzieścia cztery sparki dostałem z bonusem, bez bonusa nie mam replikatorów, już się niestety mi skończyły. Mam nadzieję, że Odcinek się podobał. Zapraszam na kolejny odcinek. Kolejnym odcinkiem będzie oczywiście kolejna instancja. Natomiast, tak jak mówiłem, w międzyczasie pojawi się opis tych, tego nowego patcha, opis nowych instancji, nowych miejsc, które zostaną dodane, więc serdecznie zapraszam do lajkowania, subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia. Cześć!